Cześć! SUV-y są przestronne, pojemne, nadają się do jazdy w mieście, a te, które posiadają napęd na cztery koła, również w terenie. Są też modne, stąd też wynika ich popularność. W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam SUV-a, który już pojawił się na naszym kanale, lecz była to pierwsza generacja, natomiast dzisiaj pokażemy Wam Tiguana z 2021 roku, który jest przedstawicielem drugiej generacji i już oczywiście zamontowaną instalacją gazową. Zapraszam na kolejny odcinek. Volkswagen Tiguan, którego mamy dzisiaj na nagraniach, jest to druga generacja już po faceliftingu, który odbył się w 2020 roku. I jakie zmiany przyniósł ten facelifting? Przede wszystkim są to zmiany w postaci innych reflektorów, tak zwane IQ Light, matrycowe LEDy, inna jest też atrapa chłodnicy nieco oraz nowy znaczek Volkswagena, który szczerze powiedziawszy mniej mi się podoba niż poprzedni, natomiast to moja subiektywna ocena. Jeżeli chodzi o zmiany wewnątrz, są dostępne również dwie inne wersje silnikowe. A jak już o silniku wspomniałem, zobaczymy, jaka jednostka napędowa kryje się pod maską. I w tym momencie ukazała nam się jednostka napędowa naszego Tiguana. Jest to silnik z bezpośrednim wtryskiem benzyny oraz turbodoładowaniem z oznaczeniem TSI. Jego pojemność wynosi równo 2 litry, natomiast moc, którą generuje, to 190 koni mechanicznych. Myślę, że na tą bryłę taka moc jest jak najbardziej rozsądna. Oczywiście, jeżeli chodzi o kwestię podzespołów instalacji gazowych, które są widoczne na pierwszy rzut oka, widzimy m.in. elektrozawór, tutaj mamy reduktor, widoczne są również wtryski, natomiast w żaden sposób nie zaburza to kwestii wizualnych, wszystko jest ładnie, estetycznie zamontowane i jest w jak w największym stopniu zbliżone do oryginału. Jako że w Automixie zajmujemy się nie tylko montażem instalacji gazowych, klient zlecił nam wymianę oleju i zgodnie z zaleceniami producenta wymieniliśmy go na 0W20.
Jeżeli chodzi o popularność tego modelu, jest bardzo popularny na świecie, ponieważ Tiguan znajduje się w czołówce w kwestii sprzedaży SUV-ów na całym świecie. Obok niego są takie samochody jak Toyota RAV4, Honda CR-V czy też Hyundai Tucson. I tak się składa, że wszystkie te samochody, które wymieniłem, znajdziecie również na naszym kanale YouTube, oczywiście z zamontowanymi instalacjami gazowymi. Jesteśmy już przy kolejnym miejscu, które mamy do omówienia, a jest nim wlew do tankowania gazu. Widzę, że klapka jest duża, więc było wystarczająco dużo miejsca, aby zabudować tutaj pełne złącze. I tak się też stało. Tutaj mamy właśnie pełne złącze do tankowania gazu, którym na moment tego materiału tankujecie paliwo za 3 zł, natomiast tym korkiem obok zatankujecie za 6,50. Wybór należy do Was. Zmierzamy zatem do bagażnika i zatrzymamy się nieco z tyłu pojazdu. Tutaj lifting też przyniósł nieco zmian. Odnośnie loga oczywiście oraz napis. Napis Tiguan przed liftingiem był umieszczony tutaj z lewej strony, teraz jest w centralnej części pod znaczkiem Volkswagena. Otwieramy klapę bagażnika i ukazuje nam się w tym momencie bagażnik o całkowitej pojemności 615 litrów. Po złożeniu drugiego rzędu siedzeń ta przestrzeń powiększy się do 1655 litrów, czyli wtedy już się nam robi całkiem duża przestrzeń. Zresztą 615 litrów to też przecież nie jest mało. I zaglądamy pod podłogę bagażnika i mamy zbiornik o całkowitej pojemności 61,5 litra. Z uwagi na 80% stopień napełnienia zatankujemy do niego około 49 litrów gazu LPG, czyli całkiem sporo. Zwróćcie uwagę, że podłoga bagażnika jest całkiem płaska, nic tutaj nie odstaje, nie mamy progu załadunku, tak więc zbiornik w żaden sposób nie podwyższył nam podłogi bagażnika. Mamy tą samą funkcjonalność. Wsiadamy teraz do Tiguana i jedziemy na przejażdżkę, gdzie przekażę resztę informacji. Jak widać po naszym kanale YouTube, nawet nowoczesne jednostki napędowe, takie jak chociażby w prezentowanym modelu mamy silnik 2.0 TSI, czyli bezpośredni wtrysk benzyny, mogą być zasilane gazem LPG, a tym samym jeździć o wiele taniej. Zdaję sobie sprawę, że wiele ludzi szydzi z takiego rozwiązania jak LPG, natomiast dzisiejsza technologia pozwala zasilać samochody W taki sam sposób identyczny jak benzyną, a jak wiemy, gaz jest paliwem ponad 2 razy tańszym od benzyny, więc można naprawdę dużo zaoszczędzić. A uwierzcie mi, nie ma żadnej, absolutnie żadnej różnicy w komforcie jazdy. Teraz na przebitkach widzicie Volvo S60, to będzie temat na inny odcinek i to jest też bardzo skomplikowana realizacja, bo było to robione auto pod indywidualne zestrojenie w kwestii podzespołów instalacji gazowych. Musieliśmy po prostu opracowywać na ten samochód indywidualny program, natomiast to będzie temat kolejnego odcinka, a teraz skupimy się bardziej na Tiguanie. Dobrze, zatem sprawdzimy, jak samochód radzi sobie z przełączaniem się między paliwami, więc wyłączamy instalację gazową. Był charakterystyczny dźwięk, jedziemy teraz na benzynie, czyli na naszym droższym paliwie. I z powrotem, teraz słyszałem tylko takie kliknięcie elektrozaworu, jedziemy już na naszym ekologicznym paliwie, żadnej różnicy w komforcie jazdy, samochód tak samo pracuje, a jeździmy za połowę ceny. Trochę o wyposażeniu. Prezentowany Tiguan, jak to SUV takiej średniej klasy, ma dosłownie wszystko, co potrzebne do komfortowej jazdy poprzez automatyczną skrzynię biegów, przez napęd na 4 koła, elektroniczne zegary, pomiędzy nimi widoczna jest nawigacja, duży ekran inforozrywki, klimatyzację automatyczną. Tu jedynie do czego mógłbym się przyczepić, to że nie ma fizycznych przycisków do kontroli klimatyzacji. Jest to trochę słabe, jeżeli chodzi o ergonomię, ponieważ trzeba się skupić na tym dotyku. Jeżeli byłby to fizyczny przycisk, to bez odrywania wzroku od drogi możemy bez problemu tą temperaturę ustawić, natomiast tu to jest nieco utrudnione. Poza tym jakość zastosowanych materiałów to naprawdę tutaj do niczego nie możemy się doczepić, wszystko jest tak, jak ma być. W tym odcinku oczywiście nie zabraknie pozdrowień, tym razem dla pana Grzegorza, który przyjechał do nas z Podkarpacia i już od 34 tysięcy całkowitego przebiegu będzie jeździł za połowę ceny oraz naszą pięcioletnią gwarancją, która obejmuje aż dystans 150 tysięcy kilometrów i aby taką gwarancję zachować, należy serwisować samochód raz w roku bądź co 20 tysięcy przejechanych kilometrów, w zależności co wystąpi jako pierwszy. Tymczasem mamy kawałek prostej drogi, spróbujemy zobaczyć, jak te 190 koni sobie radzi.
I mamy stówkę. Bardzo fajnie. Nie jest to może jakiś demon prędkości, bo jednak opory toczenia będą tu duże, duża bryła, raczej ciężkie auto. Natomiast myślę, że wiele osób taka moc w zupełności wystarczy do codziennej jazdy. Robiąc research do tego odcinka, szukałem, ile ten samochód spala z takim silnikiem 2 litry TSI 190 koni i wyniki, jakie wyczytałem na portalach internetowych, to około 10 litrów benzyny na 100 km. Czyli nie jest to może jakaś przerażająca ilość, natomiast przy cenie benzyny na poziomie 6,50 mamy 65 zł na 100 km. Natomiast my samochód litrażowaliśmy na 200-kilometrowym odcinku autostrady ze stałą prędkością 120 km na godzinę i wyniki, jakie nam wyszły już w przeliczeniu na 100 km, to 8,2 litra gazu plus niespełna litr benzyny, co przy obecnych cenach paliw daje nam około 30 zł za pokonanie 100 km. Zatem będziemy oszczędzać około 35 zł na każdych 100 km. Na 1000 km będzie to 350 zł, a na 10 tysiącach km już 3,5 tysiąca złotych. Czyli jeżeli ktoś robi roczny przebieg, na przykład 30 tysięcy kilometrów, bo takie osoby przecież się zdarzają, mamy już oszczędności ponad 10 tysięcy złotych. Prezentowany Tiguan, tak jak powiedziałem wcześniej, ma napęd na 4 koła oraz automatyczną skrzynię biegów. I co to powoduje? No na pewno, że ten samochód będzie miał te spalanie wyższe niż taki samochód, który ma napęd na 2 koła, czy też manualną skrzynię biegów. Tym bardziej właśnie warto w takim przypadku zamontować instalację gazową, ponieważ tutaj na pewno będzie to czuć, że te wydatki zostaną znacznie zredukowane, jeżeli chodzi o wydatki na paliwo. W Automixie już od ponad 20 lat zajmujemy się montażem instalacji gazowych i powiem nieskromnie, że jesteśmy największym warsztatem w Polsce, jeżeli chodzi o montaż autogazu. Tym samym przerobiliśmy już różne jednostki napędowe. Mamy ogromne doświadczenie, więc jeżeli macie jakiś nietypowy silnik, bądź takiego Tiguana z takim silnikiem, bądź też innym, napiszcie do nas pod filmem, macie linka do wyceny instalacji. Tam też na naszej stronie znajdziecie wiele przydatnych informacji odnośnie użytkowania instalacji gazowych, a także różne nasze realizacje. Tymczasem dzięki za odcinek, zachęcam do subskrypcji, ponieważ na bieżąco pojawiają się kolejne materiały. Tak się składa, że jutro będziemy nagrywać Volvo S60. Mamy w zanadrzu jeszcze kilka fajnych aut do nagrania, więc warto śledzić nasz kanał. Tymczasem dzięki jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!